Siemano wszystkim, z tej strony sroxerr, znaczy witam widzów Fabryki Kluczy i ze mną dzisiaj jest William, nagrywamy, witajcie, <laughs> nagrywamy materiał z Battlefield trzy, jak widzicie, Team Deatmatch na mapie Wielki Bazar.
No witajcie, witajcie.
Super, dobra, ja gram sobie,
Przyszliśmy sobie kupić nowe ubrania.
tak, no, no dobra, <laughs> na bazarze, ja gram y, tym, jak to było, technikiem, tak, technik on się nazywa, czy komandos?
Nowe mundury. Na bazarze.
Technik.
Technik, jaki komandos? Ja też gram technikiem, tylko że po rusku.
Komandos. Bo w Battlefieldzie dwójce chyba. Nie, a dobra, nie będę mieszał, bo za dużo ostatnio mieszam.
<laughs>
<laughs> No, dobra. Ej, gdzie jesteś w ogóle? Dobra, tam jest William, jak widzicie.
um, Fab.
Należymy do szlachetnego grona członków y, Fab, Fab Team.
No widzę, że o tym samym pomyślałeś co ja.
Fapacze. A co, też o tym myślałeś?
Coś tu... <laughs> No właśnie o tym mówiłem, fab.
Fab Team. Czekaj, ja do ciebie idę. Będziemy off.
No może przez to, że dawno w B F nie... Fuck.
No dawno też nie grałem, wiesz, strasznie. Czekaj, ty leżysz za kartonem, to ty myślisz, że cię nie będzie widać?
Tam jest gościu gdzieś z przodu.
Wiem, patrz co ja robię, rzucam granata i jeszcze bazuka.
<laughs> Ja tak samo.
I nie trafiłem nawet. O, trafiłem granatem.
Aha, spoko. Zabiłeś go?
Czemu mnie w dupę?
Z, z tyłu, fuck.
Granat, fuck. Je- jest tam gość?
Zabił mnie. No. Padł.
O, i zabił mnie ten, przybiegł do mnie.
To chyba nie ten sam. O, na górze jest. Na górze.
Nie, przybiegł tamten, do którego my strzelaliśmy. Wiesz, ostrzeliwaliśmy go, ja rzuciłem granata, ty też.
Mm-hmm.
I on wybiegł wtedy, wyczuł moment. Wiedział, wiedział akurat, że ja będę wtedy yy, nieprzygotowany do oddania strzału.
Łach! Jak, jaki ten?
Co?
Eee, cel. Właśnie ten. Się zrespiłem, gościu zaczął fajnie strzelać i od razu R P G-iem.
A ty ginty, ginty.
Dzięki temu, że on się skupił na R P G, udało mu się uciec.
Ja tu przyczaiłem się na razie kampa.
A.
Czy kampa? O, e, e, jakaś kobra jest występna.
Ty wiesz co? Powiem ci, że mam,
Ja zabił mnie z R P G, no. <laughs> Zgadnij, jaki nick ma gość.
mam teraz... Nie, nie rozumiem tego. Jak? Jaki?
Trzeci u nich na liście przeciwników, zobacz sobie. Nie będę czytał.
O co ci mówiłem przecież? No ten.
Aha.
<laughs>
<laughs> No, ale czekaj, teraz coś mi mówiłeś, miałeś mi mówić.
No bo w B F-ie mam czasami czterdzieści ponad F P S-ów, a... Fuck! A teraz mam na przykład dwadzieścia pięć.
Bo, bo ty to w ogóle u ciebie zawsze ty smutno, zero pozytywnych rzeczy. I tyle. <laughs> To, nie wiesz, o co chodzi?
No wiem, wiem.
Teraz musimy się za niedługo zabrać za nagrywanie bossów z aktu trzeciego. Czy już byli z trzeciego?
No. <laughs>
Właśnie, czekaj, a nie, nie byli z trzeciego, z drugiego byli. Ej no, weź mi tu. Jakiegoś gościa swojego postrzeliłem.
Ja nie wiem, co taki... Co taki nieogarnięty dzisiaj?
Ach, ach, nie wiesz.
O, jakie dzisiaj mam... Jaki dzisiaj mam cel?
Teraz ciągle natrafiam się na ludzi.
Ej, nawet...
No co?
Nawet nie mam takich złych statów.
Ja mam jakie?
No, dwa razy mnie ten sam zabił z granatnika.
osiem osiem.
On sobie chyba... Fuck. Jeszcze mi granata rzucił.
Cholera jasna. Teraz muszę sobie włączyć ten tryb dla daltonistów, bo ciężej sobie...
Ja pierdzielę. Ja mam go cały czas włączonego.
No właśnie. Ja reinstalowałem.
Ktoś mi pisał, czy jestem Daltonem. Pamiętam, jak nagrywałem.
No wiedziałem, wiedziałem to.
Z tego. Ale nie wiem, to był mój materiał, czy to był na Fabryce Kluczy, nie wiem.
Powiem ci, że ciężko się orientować na, na, wersję, na wersji rosyjskiej Battlefielda w opcjach.
William pochodzi z Rosji. <laughs>
<laughs> Czekaj, gdzie to była wersja? Gdzie to się włączało? Bo ja tu mam jakieś dziwne litery. No cholera, chyba tego nie znajdę teraz.
To jest dla... Ej, czekaj, bo ja tu normalnie lamię teraz trzy trzy jest, było trzy jeden przed chwilą. Dobra, teraz...
Co ty tak mało osób zrobiłeś? Fuck, ja ciągle przeładowywuję.
No nie wiem, nikogo nie widzę, jak kogoś widzę, to on do mnie pierwszy strzela.
K H. <laughs>
<laughs> No właśnie.
Ej, jakim cudem on to zrobił?
Ja lepiej mi się gra na kanałach w Team Deathmatchu.
No, tutaj rzadziej gram w ogóle w jakąkolwiek, jakikolwiek tryb.
Tutaj w ogóle ta mapa jest rzadko, wiesz, tego.
Chociaż powiem, że podoba mi się ta mapa.
Ja... O ja, do mnie już strzelają. Już strzelają. Tak zawsze mi się już to będzie kojarzyć, już strzelają. O, zabiłem jeszcze gościa.
<laughs> Ja o tym teraz nie pomyślałem.
No ja zawsze. Jak tylko.
Nie, bo to ty powiedziałeś to. Wcześniej ty to powiedziałeś.
Tak wiesz, było pewnie tak.
<laughs> No cholera jasna, z czego on strzela?
<laughs> Wczoraj to oglądałem. <laughs> Jeszcze raz. Dalej mnie to bawiło. Ci z obcasa w oko.
Ja muszę sobie teraz trochę z shotgunem powojuję.
Ty właśnie może zmienię sobie broń zaraz, bo ta jest fajna, szybkostrzelna i nawet daleko można nią asysta przy zabiciu, przy gwożdżeniu. Ktoś tu snajpą napieprza. Ja mi, mi się cały czas wydawało przez chwilę, żeby gram tym yy, medykiem i sobie chciałem trójką wyciągnąć tego.
Już przez, przez chwilę miałem ten... Zabierz go?
Nie, właśnie strzeliłem i nie zniknął.
To jest nasz.
To <clears throat> był nasz.
Ale tam się ktoś jeszcze położył zaraz przed nim. Tutaj leży. Zabity.
Aha. To chyba, że co przebiegł przez niego i go pewnie nie zauważył.
Nie wiem. <laughs> O fuck, to jest gościu, gościu.
Później to już zwłoki by.
Zapomniałem, że mam shotgun.
R P G mam?
Tam było dwóch, trzech, jeden na górze jeszcze. Schował się gdzieś. Ja jednak muszę sobie zmienić.
Dobra, strzeliłem R P G-iem i nie zabiłem nikogo. I mnie zabili. Z, znaczy ten ze snajperki pewnie siedzi. Miałem broń zmienić, kurde.
Jaką, jaka to jest broń? Dobra, M czterysta szesnaście na medyka sobie sprawdzę.
Z nożem chodź. Na Team Deatmatchu z nożem. Fuck.
Trochę pouzdrawiam. To chwila.
<laughs> Ja usłyszałem trochę pozdrawiam.
<laughs>
<laughs> Okay, sobie myślę, kogo ty pozdrawiasz? Chyba, chyba swoich wrogów środkowym palcem.
O fuck, no.
<laughs> Ty czekaj, szukam. O, mam cię. Hello, my dear. Welcome, guys.
Co ty masz do tego bajki?
<laughs> Wiedziałem, że tego o tym pomyślałeś.
Nie, bo nie myślałem o tym teraz.
Jak nie, jak się zacząłem.
Teraz ty też często o tym myślisz. Ostatnio myślałeś, teraz też myślisz.
No bo mi się z tobą kojarzy ten tekst.
<laughs>
Z tej gamy rzeczy, które, które cię wkurzają, bo ty tak to zawsze opowiadasz z przejęciem, nie? Ja tam tak, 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 nie? Ja zawsze mówię, a co mnie to obchodzi, nie? Ja jestem taki człowiek, że nie lubię się przejmować.
Czemu?
Z jednej strony, nie. Jest tak, że ja próbuję, żeby się tym nie przejmować. O. Bo już mnie dużo rzeczy wkurza. Wylałem z siebie ten żal. Jakiś Gandalf tu gra, kurde. Co on się z Władcy Pierścieni?
Gandalf Style.
Nie Gandalf, nie Gangam, tylko Gandalf. W sensie z Władcy Pierścieni urwał.
Gandalf Style.
Pewnie biega z taką laską, z brodą.
Haha, snajpera zdjąłem z daleka. I drugiego zdjąłem z daleka, ja jestem snajperem.
Jak ja bym ci pokazał kiedyś moje kile. Dzisiaj to jest, wiesz, taki lekki nie...
A ty jest sam kill. A, kolejnego snajpera zdjąłem.
Za... Zmieniam broń, zmieniam teraz broń.
I wszyscy na mnie celują. Szkoda, że teraz tego nie wziąłeś. Ja się, ja się teraz tak czołgam do przodu, nie i wszystkich zabijam.
Pichingen. Nie, A U G A trzy. To jest fajna broń.
O, zdjął mnie wreszcie jakiś M dziewięć.
Chyba nią jeszcze grałem, jak pokazywałem Armored Kill. Armored Kill, czegoś ja mówię po angielsku, to jest siły pancerne, Polakiem jestem. Zresztą ja po angielsku tak dobrze się nie posługuję, także.
<clears throat> Jak to nie?
Czasami po prostu tak jest, że każdy Polak wplata ten angielski niepotrzebnie.
Of course.
Of course. Of.
Oczywiście, żeby nie było, że nie wiem, co powiedziałem.
Nie wiesz, co powiedziałeś. Hate. Hej.
<laughs> Używasz tego, nie wiesz, co to znaczy.
To, to by było dobre, nie?
Ty hejterze.
Take M-play. <laughs> Jak to było?
<laughs> Ma ten nazwę po niemiecku, nie wiem, co znaczy.
Jak, jak, to, jak to było wtedy, bo sobie nie mogę przypomnieć.
Z czym?
Eee, co tam on, jak to jest? Cholerny, o!
<laughs>
<laughs> Motherfucking. <laughs> Motherfucking.
Cholerny.
Ale zauważ, jakbym przeklinał po polsku cały czas podczas materiału, ktoś by napisał, że mu to przeszkadza. Jakbym po angielsku rzucał tym i to, to, to by nikomu nie przeszkadzało.
Fuck.
Nie? I co? I mówisz fuck, nie? Ale to nie jest tak odbierane, tak byś powiedział, no, dane słowo.
No bo tak. Bo to się ciężej, ciężej, znaczy <laughs> częściej używa.
Częściej, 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 częściej się używa.
Nie zwracają na to uwagi, no to wiesz.
Częściej używasz tej mowy.
Według mnie to się zaczęło od tego, że wiesz, po prostu ci, którzy to używali, to
Po prostu ja to wymyśliłem. Zacznijmy od tego, co ty wiesz o zabijaniu. Ej, ile gramy? Nie wiesz.
nie wiem, ale jakiś tam bisz od
Ale czekaj, bo to jest wynik teraz, to, to nie ma sensu chyba tego ekranu pokazywać, także widzimy się po cięciu. Cięciu. Po co ja to mówię w ogóle?
<laughs>
<laughs> Dobra.
Motherfucking jesteśmy.
<laughs>
<laughs> Zespołowy Deatmatch, Operacja Metro.
No i piszę Metpo.
Co ci pisze?
Metpo, takie są dwa znaczniki Metpo.
A, to potem masz po rosyjsku.
One pali coś tam, N R od tyłu, jakieś dziwne coś.
Łe. Peczengen.
Nie chciałbym po rosyjsku.
Zagram to Peczengenem. Ej, znowu jakaś dziwna mapa, na której rzadko się gra w ogóle w takim trybie, nie? Czy może się gra, ale najczęściej jest kanały. Kana y, najczęściej jest kanały.
No ja nie lubię tej mapy akurat.
Są kanały.
Ale to wiesz, taka jest odskocznia tych wszystkich materiałów, bo każdy nagrywa to, co wiesz, jest typowe.
Topowe. Topowe. Nie.
Mainstreamowe.
Mainstream. Ta, to, to też jest mainstreamowe. Battle, Battlefield zawsze, nie?
Ale wiesz, inna mapa. Inny tryb.
Mapa, a mapa Metro?
Teraz niech jeszcze będą sami tutaj sami snajperzy, to będę całkowicie.
Ile pozytywnych emocji zostało nagranych na tych naszych filmach, jak to się tak pomyśli.
No, na, na metrze.
A mapa Metro? Ja nie wiem, czego taki łach był wtedy, ale... Oh yeah, zabicie. Już miałem zabicie z asystą.
Zabiłem krowiego chłopaka.
To była asysta. Kogo?
Krowiego chłopaka.
Czekaj, ktoś strzela się ogniem, nie wiem skąd. Leżę na ulicy. Przykleiłem się do chodnika. <laughs>
<laughs>
Nie pomyślałem.
Osłonię cię. Strzelają.
Dobra, to ja tu się teraz jeszcze tego. Ja, ty, a nawet leżałem w jakimś cieniu, wyglądało jak plama, jakaś kałuża czegoś.
<laughs> Skąd ty to wiesz?
Super, ej.
Widziałeś siebie z boku?
Zabójstwo w zespole, to ja tego nie widziałem. To są <laughs> informacje od osób trzecich.
Ty zawsze jak leżysz na tym, to wygląda.
Zawsze się przyklejam.
No fuck! Znów zabójstwo zespole. Zabij tego.
Zabili mi konia.
Mapkę cię, cię zabił?
Cyce.
Mapkę C?
Zaraz mnie jakiś stanik zabije.
C J Punish. W tym samym miejscu. Fuck.
Wiesz, ile miałem w lejsach wczoraj tego?
Pieniędzy.
Takich tych nalepek, tych kodów? jedenaście w jednych lejsach.
Aha.
<laughs> Ale tam jest jakiś kreator marzeń, czy coś takiego, trzeba to... Spory test zbytnio nie chcę mi się w to bawić. Trzeba robić jakiś obrazek gówniany. Myślałem, że po prostu, wiesz, jak najwięcej kodów trzeba zebrać. A tam musisz jeszcze jakiś obrazek.
Narysować.
Nie, możesz z elementów wybranych po prostu tak y, zrobić taki ten. Wstawić jakiś tam ziemniaka, kurde, dać mu nogi, nie?
<laughs> A to jest do wygrania.
<laughs> Ale no właśnie masz na... Właśnie ja tak sobie zrobiłem byle jaki obrazek, nie? Już mam zrobiony. Patrzę, a tu jest po prostu o to chodzi, że masz... Na tym kodzie jest to, co masz narysować, wiesz? To, co masz ułożyć z tego.
Mhm.
I pisze ci hasło i to nie jest tak, że sobie wpisujesz parę kodów do jednego obrazka, tylko możesz co kilka, wiesz, tych prac zgłosić.
No, no.
A to jest... Eh. Tak nie wygram, nie wierzę w to.
No, ale właśnie tak dużo osób nie wierzy. A ja widziałem, yy, wiesz, jakieś tam były konkursy, w których są głosy, nie?
I dlatego i tylko ty bierzesz udział. Co, wygrałeś już tego iPhone'a?
Nie, to iPhone'a. <laughs>
<laughs> <laughs> A coś tam mówiłeś, że bierzesz czymś.
Ale to dopiero w następnym miesiącu jest, ale nie odchodzi. Są takie konkursy, na których głosy, wiesz, i tego liczba głosów odpowiada za wygraną, nie? O, co nasza idzie.
So let's go!
I, jak, I mnie to dziwi, że youtuberzy po prostu nie biorą w tym udziału.
<laughs>
No przecież jak ktoś by miał tyle <laughs> lajków,
No to właśnie oni mogą sobie brać, skąd ty to wiesz?
no mógł sobie, wiesz, na przykład iPhone'a takiego wygrać.
No nie. No i mnie ten diabeł zabił.
dziesięć
Jak mnie ręka boli, jak ją wychyliłem.
Kto ci zabił?
O Jezu. Ej, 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 ej.
God damn it. Holy shit.
God damn it. Holy shit. Motherfucking.
World. Granata, motherfucker.
Motherfucking. Ej, no granat mi ktoś tu rzucił.
osiem do czterech mam, jestem drugi.
Ja mam dwa do czterech. Jezu, porażka.
<laughs>
Zmieniam tą klasę. Nie gram. Nie gram, <laughs> wyłączam grę. Naprawdę, przepraszam za mój no ogar.
Zrób let's play.
Ale miałem ochotę strasznie dzisiaj pograć w B F a z Williamem, bo dawno graliśmy. Dawno graliśmy.
Ja pierdzielę, jaki ze mnie debil.
O, już sobie wyobrażam, co byś powiedział, jakby ten... <laughs> Jakby mi się tu na czerwono w prawym górnym rogu nie świeciło. <laughs> Bo ja pier...
Nie, bo ten. Po prostu mi się zmienia.
<laughs> Jaki chu...
<laughs> Zmienia mi się. <laughs>
Znowu mnie ten kur...
Kiedy nagrywasz, już nie, nie ten, nie kon.
Co mówisz?
Trafię się założyć przy ten. Przy nagraniu.
No ja wiem o tym, dlatego mówię, nie?
No to mi się, wiesz, że nawet tak nieumyślnie się zmienia to, że tak przestaje klnąć. No fuck!
Nie, to wtedy, jak cię coś wkurza, jak słyszałem to na wywiadzie, jak cię wkurza twoja wypłata, to nie powiesz, że wkurza cię wypłata, tylko wkurwi moja wypłata.
Też tak myślę.
Wkurzać to mnie mogą niedźwiedzie.
Mnie wypłata nigdy nie będzie wkurzać.
Bo jej nigdy nie będziesz miał. <laughs> No to powiedziałeś teraz dobrze. To czyli mnie też.
Ale...
Jest pięć do pięciu. Już nadrabiam, było dwa do czterech, jest zarębiście. Bardziej dynamicznie teraz gram, bo wcześniej, przed chwilą grałem wsparciem, ginąłem tylko.
Fuck! Kurde mać.
Ale fajnie tak się skupiam na gadce, myślę co mówię, znaczy myślę co mówię. Zawsze myślę co mówię. Żeby nie było.
Ja powoli spadam, ale jestem pierwszy.
Zawsze myślę co mówię i tak gadam, gadam, nie, i tak odruchowo strzelam, widzę coś mi wyskoczy, a masz, nie? Strzelam w jakiś cel nawet, tak nie skupiam się co to jest.
No.
Pomyśl tak naprawdę, ktoś ci daje karabin i masz tak strzelać, nie? To...
<laughs> Strzelamy sobie i chodzimy ten na wojnę.
No, no i gadasz sobie jeszcze z kimś. Tak, tak nawet sobie nic z tego nie robisz, że go zabijesz.
Get down. <laughs>
Jeszcze mu powiesz, tychu, giń.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Uno, due, que, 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 due, que.
Kłe, kłe.
Dobra, <laughs> koniec. This is the end. Ja cię znowu. Spanish, Spanish, szpan. Nie.
Ja się na parapecie położyłem i będę kampił.
Myślałem, że się położyłeś za oknem na parapecie.
Będziesz kampił na, na matkę, będziesz czekał, aż ci wejdzie do pokoju. Kampie. Mam, mama do ciebie, co robisz? Kampie na parapecie. <laughs> Camping, camping is my life.
Cholerny... Cholerny cwel mnie zestrzelił. Mogliby czasami oszczędzić.
Ale to jest, to jest bardzo miły człowiek.
<laughs>
YouTuber. Jezu, zabił mnie.
Fuck, nie mam gruntu pod nogami.
To są takie te memy nasze, znaczy memy. Wsadzić to tak na tego na demoty, nie mam gruntu pod nogami. Zdjęcie.
<laughs> A gdyby to jeszcze było popularne, nie mówię,
Nie. Jakbyś był sławny, to wtedy tak, nie. Razu by się tam jarali, pół internetu, kurde.
no. To by było coś.
To by było coś.
Co za debil mnie zestrzelił z mojej drużyny!
Dzi- dzisiaj bardzo szczerze, na dzisiejszym materiale, także. Naprawdę.
Tak, strasznie. No, ale ja nie rozumiem tego. Wybiegają mi z shotgunem, mój z mojej drużyny, kurde, i mnie zestrzela nagle. Nawet nie napisał sorry. Ja też nie napiszę.
Bo on może nie ma gruntu pod nogami też. No i nie zabiłem go, no. A biegał tam, strzeliłem sobie ze smała, smała.
Co za... O, o, o. Mam cię.
Zabiłem go! Kurde, granata mi rzucił. Ten sam, cowboy, cowboy znaczy się. Ja napisałem co?
Krowi chłop.
Bo ja przeczytałem cowboy.
<laughs>
Cowboy. <laughs> Specjalnie sobie tak napisał. Frenzel jeden.
Frajer.
Frenzel. Friend! Nie wiem, mogłem powiedzieć.
Co to w ogóle? O nie, nie.
Nie wiesz, co to jest friend?
Wiem, wiem.
Friend. Dobra, friend powiedziałem. No to... Już bym powiedział U, J, M, I. O, zabiłem. Zabijam dalej.
Ty ten materiał nagrywasz na Fabryki Kluczy, tak?
Tak.
No, of course. O fuck. Padnij.
A ty co myślałeś, że na RedTube'a? Nie, nie.
Nie no. Co mnie zabiło? Nic się nie pokazało.
Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
A, teraz.
Pamiętaj.
Co takiego?
Nic.
No bo ja już nie wiem, co się dzieje w ogóle w tej grze. Tak mnie ten... Raz mnie ktoś uzdrawia, raz mnie ktoś zabija.
<laughs> Tak jak ja wczoraj. <laughs> Ja już nie wiedziałem, ty.
Widzę, że chcesz się poch... ten.
Ta pewnie, się chcę pochwalić, to jest naprawdę czym. Po prostu mi to po głowie cały czas chodzi. I mi się śmiać z tego chce. Czujesz?
Czuję to.
Znaczy nie, nie czuj tego.
O, zabiłem kogoś.
Mnie ktoś zabił. Dalej ten diabeł, co on?
I patrz, teraz spadłem na piątą, piątą pozycję.
Pięte. Ja jestem na szóstej, ty, diabeł.
Kto temu debilowi granata rzucił? To jest
Jest, zaczyna się. No i pięciu mi wyskoczyło, jak ja ich miałem zabić? No jak? Jak? Ja się pytam.
jak żyć?
Jak żyć? Powiedzcie mi, jak żyć.
Hmm, hmm, hmm.
<laughs> Nie już cisza.
Ej, a ile to jest tych fragów jeszcze do końca? Bo ja nie widzę, żeby to było ten napisane. To jest dwieście max chyba, nie?
No masz napisane.
No ale tu mam...
Jeszcze zostało sto dwadzieścia.
Aha, to o to chodzi. Ja myślałem, że chodzi o to, że...
Jest, jest.
To i tak się uzupełnia, nie?
Mm, nie. No, do zera idzie.
Tak patrzę... No właśnie. Aha, no to spoko.
Chyba że ktoś kogoś zabiją i go uleczy, no to wiesz wtedy.
No właśnie nie wiem, bo tak mi raz to skakuje, raz mi to skacze, raz ten.
Bo to jest ta reanimacja.
No ja wiem.
Kurde, nie zabiłem go, ja coś nie mogę wycelować dzisiaj.
Słuchaj, coś u mnie tyle?
No, tylko te pornosy, a tak to nic.
Zabił mnie... O fuck, diabeł.
No, mnie też zabił już to niejednokrotnie. I wspiąłem się na piątą pozycję. Synku, jestem w budynku na innym piętrze. Ty, ja te-, teraz z takiego skilla złapałem, człowieku.
Spoko.
Zobaczysz, jak mi tu idzie w tym momencie. Wow, już zabiłem chyba z szóstego pod rząd.
No ja tak robiłem przed chwilą, jak na początku znaczy się.
Jestem trzeci.
Ja byłem pierwszy i co?
Hello. Jestem trzeci.
Debile się respawnują. No przecież ja bym was uzdrowił.
No i dlaczego debile? Skąd wiesz, debil? Przecież to mili ludzie są, no.
No bo jak widzi, że ten, ten na mapie nie sprawdzi, czy pobiegam, czy nie.
Nie widzi, no nie. Skąd on wie?
No i te traci fraga.
Ty się też respisz od razu.
Ja się nie respię od razu.
Masz amunicję, stary. Od kiedy my jesteśmy na ty? Powiedz mi.
My nie jesteśmy na ty. Ty do mnie na pan?
A ty do mnie na szef.
Szef. <laughs> To w sumie nielogiczne.
<laughs> No dobra, bajka. Liczy się, że ja, dla mnie to jest logiczne, nie?
No, tak.
Czekaj, bo tu wysadzili busa mi mojego firmowego, widzę.
O. A no jednak to z kampieniem to jest, to jest ten... Jasna sprawa. No wiesz, jak się leży przez cały czas, to spada ta dynamika, nie? Właśnie wskoczyłem tak gościowi, kurde, on nie wiedział, co się dzieje.
<laughs> No tak, bo leżysz, kurde, i można przysnąć. Przysnąć, tak jakby, wiesz, tracisz, tak czuję. Chyba że tak skupiony jesteś gdzieś tam w oddali, a tu ci ktoś wybiega przed celownik.
<laughs> Siema, sroxerr.
Co tam? Gdzie jesteś?
Właśnie ci przy tych cholero. O fuck! Gościu mi wybiegł. No shut jam.
Wybieg. Ja nie wiem, teraz skilla złapałem dzi dzikiego. Dziki skill. <laughs> Dziki skill. O Jezu. No. Tak gość wybiega po schodach, nie?
Jesus, man.
Wybiega po schodach, patrzy się w dół, tak jakby zawsze. Dopiero jak już wybiegnie na piętro, dopiero celownik, wiesz, w górę daje.
Kurde, mi by się przydał teraz granatnik, bym sobie go sobie z chęcią używał.
I też tak. No.
Czasami nawet granatnik wydaje się być lepszy od tego R P G.
Ale granatniki to dla nubów zazwyczaj mówią.
Czemu?
No bo wiesz.
Ale jak widzisz, że w, w budynku obok jest pełno ludzi, to, to <laughs> będę do każdego strzelał?
No właśnie o to chodzi, że to wiesz, tak o, no, no, no między innymi o to właśnie chodzi, nie? Że tak z, ułatwiasz sobie.
No ale to oni są nubami, skoro się zbierają w takie grupki.
No to i to i to. Po prostu jest taka mała mapa i wiesz.
Ja. No i tak, wszyscy by to w jednym miejscu wstać.
Póki nikt nie uwa-, patrz jaki ten budynek jest, kto tu nie używa granatników. Strzelają czym się da nawet.
Ja nie używam.
A ty. Komu to potrzebne? O, zabiłem gościa.
Dziwnie to po rusku tak, tak grać. Jakieś...
To ty, ty tak narzekasz, to sobie ściąg spolszczenie.
No nie chce mi się, za dużo. To jeden giga sam angielski. Jeszcze polski trzeba do tego.
<laughs> Jezus! Nie, laga złapałem. O, koniec mapy.
O, już koniec mapy.
Dobra, także dzięki wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Taki luźny let's play, gameplay z komentarzem wraz z Williamem. Specjalnie dla was. Trzymajcie się. Cześć.
No cześć.